Fortnite, czyli gra, która jest od 2018 na rynku i ma dużą popularność. I 2018 też był rok, w którym skończyłam w nią grać. <laughs> Ale dzisiaj to się zmieni. Dzisiaj gramy w Fortnite po jakichś 5 latach przerwy. Hej, przepraszam, że przerywam ci jakże wspaniały serial, ale jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi treściami, to zapraszam na mojego Twitcha. Streamuję codziennie od 17 do około 22. Okej. Dobra, lecę sobie tu. Okej. Jest tu jedna osoba. Okej. Spoko. Załatwimy ją. O nie! O, aha. Nie, ta osoba uciekła. Dobra, ja stąd zwiałam jednak. Nie! Zostaw mnie! A, bo ono z góry. Dobra, próba numer 2. Teraz na pewno mi się uda. Na pewno. Wydaje mi się, że nie dam rady. Uch, co to robi? Podpala. Okej. Zabiję go! Nie! Nie! Nie zadałam mu nawet hita. <laughs> Mega smutne. Po dość sromotnych porażkach postanowiłam, że pójdę do sklepu, bo jak wiadomo, skiny dają skilla. Ja walę, wszystko tu drogie. <laughs> Kurde, muszę przyznać. Ty jesteś całkiem hot. Ty jesteś spoko, jesteś tania. Oj, masz tak na imię jak ja. Dobra, biorę cię. Da się płacić blikiem? No way. Mamy typiarkę. Mamy plecak. Mamy kilofy, to są kilofy i fałdolce, tak? Joink. W końcu nie będę bambikiem po tylu latach. Nauka budowania part 2. Nie, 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 nie. O, dobra, w tą tak się robi. Dobra, jestem mistrzem, widzicie? Póki co nie widzę tu ludzi. Tych kontenerów można by. Tutaj chyba mam questa w ogóle, ciekawostka. Nawet dwa questy. To sobie questy porobimy. A, okej, ukradłam notatki. Dobrze, dobrze, notatki ukradnięte. I to sobie też ukradnę od razu. To jest pierwsza rzecz, którą chcę zrobić, bo ja już tutaj nie będę wracać. Wow. Ktoś do mnie strzelał, ciekawostka. Totalnie go zleję. O! Miły początek. Coś shiftowało, tak? Ej, jak się Cyryl? Spoko, to zjem sobie dwie. Co robi to 4? Okej, już wiem, co robi to 4.
Nie pokazuję, że mam questa. Okej, dobra. Joink. Ej, idzie mi póki co nie najgorzej. Słyszę chłopa. Słyszę chłopa, słyszę chłopa. Czy ty też to słyszycie? Ała. Ała, nie, to jest dobry gracz. To jest dobry typ. Ten ziom wie, jak grać w tą grę. Nienawidzę takich. Tacy są najgorsi. Bo ja nie wiem, jak grać w tą grę. Nawet go nie widzę przez tą ścianę. Mega cringe. Mega cringe. Dobra, kewiki. Jakaś broń już jest. Briket. Co to jest? A, to są te no i bary. Akurat fanem anime jestem, wiem, jak to działa. Znaczy, wiem, jak to działa w anime. W grze? Uch. O! To był bot. Fuck, to był bot. Dobra, poćwiczę sobie aima. Z moim aimem jest jeszcze gorzej, niż myślałam. Co to za badziewna broń? Ta broń jest tak badziewna, mam jedno użycie z niej. Okej, idealnie. Tylko tyle potrzebuję. To jak już był gracz? Nie, to nie był gracz. Daj ten to coś. Jest! Pokonałam bota! O, to jest gracz. O nie, broń muszę przeładować. Nie! Nie! Chłop ma takiego cela jak ja! Nawet gorszego ode mnie. A, on uciekł, dobra, łatwo. Przestraszył się nas szaty. A! Spieprzaj! A zabiłam prawie jednego chłopa. A, nie mam już drewna, muszę tu zrobić. Dobra, to edycja, edycja.
G. Okej, super. Jestem już mistrzem Fortnite. I'm actually... Nie wiem, skąd do mnie strzela. Chyba ktoś, o, chyba on, jakaś dwójka się strzela, wiecie? Jest! Zabiłam kogoś! No way! No way, zabiłam kogoś. Chłop chyba miał 3 HP, ale dobra. Tak ciężko będzie trafić chyba z takiej odległości, co nie? O, trafiłam za 21. Ojej, killa mi zabrałeś, typie. Jest, starczy mu zbiłam. Za 32 dostał. O, 2 dostał. Ładnie, ładnie. A wychyl się tylko. Mega ogólnie. O, dostałam likwidację za likwidację. Killa. Nice. Nice, mam 2 kille w tej grze. PogChamp. Ja jednak jestem dobra w Fortnite'a. Uhuhu, ale killa komuś zabrałam. Ała. Przepraszam. Chyba wkurzył się za to, że zabrałam mu killa. Fuck. 4 kille w tej grze? Huch. Oj, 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 skąd, stamtąd. Oh fuck. F3.
Ja jednak jestem dobry w Fortnite'a.
Nie, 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 za mocno mnie zciachała, ale jestem z siebie zadowolona. Idziemy na duo, tak? A wiesz w ogóle, że ten skin ma tak na imię jak ja?
No way.
A wiesz, jakie to imię?
Nie?
Nie wiesz, jak mam na imię?
Nie? Skąd bym miała wiedzieć?
Bo mam napisane nawet w tym.
Wiem, Jungi, wiem. Wiem, Karolina, spokojnie.
Karolina! O, słyszę skrzynkę. Gdzie tu jest skrzynka?
A ja kogoś widzę.
O, możesz uciekać ewentualnie.
O! A no w sumie mogę. I czekaj, bo ściana mi się chce wybudować, a ja jej nie chcę.
Kliknij na...
Wybiło mnie!
No nie, nie giń, Asyma! Jesteś za młoda i za piękna, by umierać.
Co? No way! Powaliłam go.
Ło, giga, co ty jesteś.
Mam 12 HP.
Dobra, lecę do ciebie tam. Go skrzynkę tutaj otwieram, jeszcze jak mam okazję.
O, powalili mnie chyba, Jungi. Co teraz?
Chyba zaraz pójdę po twoją kartę, żeby cię uratować, wiesz?
Ale jeszcze żyję.
Umieram, ale powoli. Idę w twoją stronę może, co?
Dobra. Zapraszam. Bez budowania się gra w to?
Albo mi życie ucieka.
Oj, tak, tak, no ja nie buduję w Fortnite. Nie! Spadłam do jakiejś dziury! Ja pierdzielę, ale popega. Będę miała chociaż twoją kartę. Tak trochę jakbym cię miała w worku. Chodź, Asimi, chodź tutaj do tej dziurki. Masz to. Jakiej amunicji ty potrzebujesz do tego?
Nie wiem.
Dobra, Z. Proszę, to weź to sobie. Weź sobie to.
O, dziękuję. To mi pasuje.
A, pasuje? Dobra, to czekaj, jeszcze dam ci kefirki może.
Kefirki?
Kefirki. Tak patrzę tą night vision, czy tutaj... O, tam był, tam jest chłop. Też możemy się do niego przejść. O, ktoś strzela. Czy to ty?
Nie, widzę go, jest tam, no.
O, no, strzela nawet do nas. O, dostałam, dostałam. Uuu, powaliłam go. S. Ale ma jeszcze kolega. Czekaj, bo ja go... On idzie do kolegi, chodź, dajemy. Chodź, chodź, chodź. Pora ich załatwić. Strzela w drzewo. Nie wiem, czy ty go widzisz, czy nie.
Nie.
Ja widzę, skąd on strzela, ale go nie widzę jakby. Wiesz, o co chodzi?
A co robi fioletowa kula mocy?
Nie wiem, podobno coś fajnego. Tak mi powiedział czat. Ale nie wiem co. Ale Bambik. Sniper Life for Cringe. No czaty, no jakoś trzeba sobie radzić w życiu, dobra? Jakoś sobie musiałam poradzić. A, fuck! Dostałam za całe HP praktycznie. Ała, dobra, ginę. A sobie kochałam cię.
Nie.
Kochałam cię za życie, będę cię kochać za śmierci. Dobra, jednak żyję, póki co. Tak mniej więcej. Nie wiem, skąd ten chłop strzela.
Nie strasz mnie, proszę.
A tobie jak idzie? Tam widzę, że dobrze się trzymasz akurat.
Nie wiem w sumie.
Tylko tak nie uciekaj ode mnie za bardzo, wiesz, tak razem się trzymajmy, może bluszyk.
No ja będę na ciebie patrzeć, ale z góry.
Dobra, bo tu chłop jest tam, gdzie się patrzy, wiesz? Tak na prost mocno. Akurat nie bot. Nie bot, dobry. Dobra, zbiłam go, ma żółte, żółte. Znaczy białe, sorry. Dobra, nie trafiłam żadnego mojego strzału, którego teraz dałam. Mega. Mega ogólnie. O, zabiłaś go. Git, git. Asystę dostałam.
No way.
Chcesz sobie lód zebrać? Sobie możesz lutnąć go.
Pewnie, pewnie.
To sobie wejdź w te rzeczy.
Ja nie wiem, co ja chcę.
Trochę wszystko, ale nie w przeciwnika.
Tu jest coś fioletowego. Nie wiem, co to. Przyczepna rękawica.
A nie, ja tego nie chcę.
Coś takiego.
Jest typ, chłop, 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 chłop.
Chłop, uważaj. Czemu ja tym go walę? Dobra, zlikwidowałam go. S.
No way. Ja go nie zdążyłam nawet zauważyć.
Uuu. I co, do strefy lecimy dalej, co nie? W stronę strefy.
Ej, ale ona jeszcze coś ode mnie chce.
O, chodź Asyma tu. Dobra, to zaraz, zaraz. Dobra, czekaj, też z nią w sumie pogadam. Znalazłam coś fajnego w tej grze. Chodź, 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 patrz na to, chodź, podejdź tu.
Co jest?
Podejdź.
Niebiesko mi się zrobiło.
No bo chodź, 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 chodź do mnie. Bo wzięłaś budowanie. Proszę.
A co to zrobiło?
Teraz masz tarczy ci dało, wiesz?
O, dzięki.
Nie ma problemu. Chłop na blisko. Zbiłam 35. Dobra, deadnął. Za stówę go walłam. S?
No way.
No way, mogę cię bronić, taka Symi. W ogóle nic mi nie zabrał. Łatwo z typem. Nubek jakiś totalny. Jakiś bocik.
Co robi? O, oj, oj, oj.
<laughs>
Z tego pałacu jakiegoś, czegoś takiego. Ruiny jakieś.
Okej.
Z tamtej strony, z drugiej, tam.
Zaraz ich załatwimy. Bez problemu. O, widzę chłopa. Dostał 60. Dobra, powalony. Łatwo z typem. Dobiłaś chłopa? Dobra, czekaj, to ja go dobiję.
Nie.
Łatwo, Asyma. Jesteśmy kozakami jednak.
Ty jesteś.
Nie no, my jesteśmy, no przecież pomogłaś mi z nim. Od dwóch stron dostał i nie wiedział, co się działo. Dlatego wygrałyśmy z nim. Taki fakt, Asyma, nie przejmuj się. Trzeba jakoś zejść ładnie.
Strzelają we mnie.
Strzelają?
Mówił mi.
O. Powalono cię? Nie, to ktoś inny, okej.
Nie.
Czekaj, zaskoczyłam tutaj. Wiesz? Do strefy bym poszła, tylko jak cię walą. A skąd, z jakiej strony cię walą?
Amunicji nie mam. Z tamtej, w którą patrzę.
Dobra. Chcesz amunicję, to musisz do mnie zejść niestety. Dobra, widzę chłopa. Mega cringe'uwa. Dostał za 50, ma białe. A chłopa jednego dobiłam. Drugi dostał 30, 70.
Co ty mówisz za jakieś te... Jungi, nie rozumiem, co do mnie mówisz.
Drugi nie ma życia, drugi deadnął. Łatwo. GG Asymi. I jak my to wygrywamy?
No, GG.
Jak my to wygrywamy, Asymi? Przecież. Strzelają, strzelają od przodu, za drzewo, za drzewo możesz przyjść, jak chcesz. Jaką ty amunicję potrzebujesz? No, bo oni są na blisko.
Dostał 20. 40, 60 ma białe, białe. Uuu, Asymi!
No way.
No way! Ej, Asymi, wiedziałam, że ty mi przyniesiesz szczęście. Bluszyk.
Totalnie, no.
Nie no, gigacat jesteś ogólnie. Win, no way, no way, co nie?
Jak coś, to bez budowania gramy, bo cringe.
One grały z budowaniem, wygrały, człowieku.
No widzisz, no jesteśmy mocne po prostu.
No, bo są dobre. No.
Totalnie, no.
Jakieś 9 kilów w tej rundzie, łącznie. O.
Ja nie wiem, jak tu się stawia ściany.
Dalej nie wierzę w tą grę.
Ściany są dla nubów. O, dostałam parasolkę jakąś bananową.
Mhm.
Ej, ale koks. Nazik. Ej, czekajcie, idę zamknąć okno.
Wbijajcie tego Woody'ego.
Nie mów tak, nie.
<laughs> Żartuję oczywiście, żartuję, żartuję.
Dobra, już jestem.
<laughs> Dobra jest.
Co chodzi?
Nie no, nic, Jungi, nic.
Mam nadzieję, że spropsujesz pewną osobę.
Asymi, co ty powiedziałaś na mój temat znowu?
Nie no, nic, nic, Jungi.
Mhm, a ty ma nieźle.
<laughs> Jestem prawie pewna, że to ona.
Nie no, to Jungi.
Ostatnio mnie hejtujesz
Nie, nie
Uspokój się.
bardzo mocno, przypominam.
chodziło mi o ciebie, Zytro.
Co? Zytro wyzywacie? Ej, czemu beze mnie?
Nie Zytro.
Aby nie mieli, jesteście strasznie w sumie.
Aha.
Przepraszam, Jungi.
Ja mam cię zły wpływ?
Rozumiem, rozumiem.
Tak. Jeszcze ja.
Ja?
Mega smutne.
Co gadasz?
A żeby cię...
A żeby cię komary gryzły w nocy, Woody.
No co?
Jungi srungi.
Chodź tu, Woody, chodź, chodź, kefirki.
Chodź tu, chodź się pogryzę.
<laughs> Chodź, kefirki. A jak Akbar. Dobrze, woda nie daje fall damage'a. Mało realistyczne, ale nie narzekam.
Sytuacji.
Co tam, Jungi?
Przejdziesz się ze mną łódką?
Pewnie. To moje marzenia akurat.
Spoko,
No hejka, Jungi.
Ja jeszcze pusto, ale dobra.
Hej, wiesz, że jestem najlepszym rajdowcem w mieście?
Widzę.
Ja nie.
Pa jak rajduję, łatwo, co nie? A ktoś strzela, musisz nas bronić.
Jungi strzelają do mnie. Umrę zaraz.
Musisz nas bronić, Asymi.
Bo Dextepu i tekstami do niej, gdzie inni zazwyczaj do administracji
<laughs> Pojazd nas obroni! Popsułam, czekaj!
Nie, uciekaj, uciekaj.
wszystkich. A, no czaję, stary.
Ja se rajduję, bo oni nie trafią mnie, nie przejmuj się, Asymi.
Nie trafiają.
Ale mi łódkę zabili. A bo tu chłop koło mnie jest w ogóle. Oho. Dwójka, dwójka na mnie. Jednego ktoś powalił, ale nie wiem kto.
Gdzie wy jesteście?
Kurczę, tak trochę z każdej strony mnie biją, wiecie? Mega cringe ogólnie. Mega cringe, że mnie tak z każdej strony biją.
Tutaj mu tarczy jeszcze nawet nie zbiłam. O, fuck. Weird fact. Tego jednego bym chociaż dobiła sobie. Fraga, fraga, fraga! No nie zrobię fraga. Dobra, F. Nienawidzę tej gry. Dzięki, Asymi. Questa mi robisz. Dzięki.
Jakiego questa ci robię?
Rozwalasz rzeczy.
Ja ci
A to nie ja
W
robię questa.
akurat.
autobusie.
Quest zagraj z Gigaczadem.
O, to też, to też. O, już mi zrobiłaś questa, dzięki.
Ja ci zrobiłem questa.
Uspokój się.
Dobra, ty mi zrobiłaś questa. Gratuluję.
Dzięki, Asymi.
Spoko, Jungi.
Ale ktoś w ogóle zabija ich.
U, chłop jest, chłop jest! Został główka za 50. Nie ma tarczy chyba.
No mi też dostał właśnie, się zdziwiłem. Po kewie, mówisz?
Idę na blisko do nich.
Masz.
Mówię, że ta pokewie jest, wydaje mi się. No nie zabierajcie mi tego fraga, ja też chcę fraga, halo. Złodzieje.
A bo ty zero masz?
No.
Trzeba dokończyć to zero. Woody wiesz co robić.
Ach. Mega jesteście. No zabrałeś mi.
A to był bot, to nie był gościu.
Zabrałeś mi.
A to masz mityczny karabin, patrz.
Jedna Junki.
Biedna ja. Mega przykre.
A Syma sobie chodzi.
A Syma ma swój świat.
Mam tego skina,
Mhm, jak kot.
Jak i...
o którym on mówi?
Szczerze jak Jungi, ona ma też swój świat, swoje kredki, ona za...
O.
Se zwiedza, chodzi po górach.
O co ci chodzi? A oni nas obrażają.
No ja tylko zwiedzam krajobrazy, tak?
Co? A Simi ich ma.
Oho.
To oni mają mnie.
1 D2, 1 D2. Czyli jeszcze dwóch zostało.
Czasem.
Jednego można zabić jeszcze.
Tam jest drugi chłop, chłop jest.
To zabijaj!
Próbuję, dobra. 30 zbity, nie ma kewa, nie ma kewa. 60 dostał.
Mhm.
Zakampi się mi za tym, za kamieniem. Czekaj, ja chcę, ja podjadę, ja podjadę.
Dawaj, dojazd.
Ja podjadę, zaufaj, Tymbark.
Dawaj Syma, dawaj Syma, dawaj Syma.
No Tymbark! No Tymbark!
Aha, ten park. Nieźle ten park.
Spokojnie.
Płaczę teraz, wiesz.
Ej, no wybiliśmy 1/4 lobby, no.
Ale ja nie widziałam nikogo przez Tymbarka.
No ostatni jest twój, to będzie końcowy frag, ja nawet do niego nie strzelę. O, nawet nie strzelam.
O, tu jest.
Ja nie strzelam do niego.
Ja też nie.
Ja sobie...
Yes!
PogChamp, GG.
Yes!
Jak... Gość nawet nie mógł mnie trafić. Normalnie. Bo Zytro chciał pogadać z nami.
No, jakiś bocik chyba na koniec to był.
Nie wiem, kto to był, ale na pewno zabiła się, brawo.
Przykre. Yeah, to totalnie moja zasługa.
No ten winek to twoja zasługa, widzisz? Zrobiłeś ten winek.
Totalnie. A zabrałeś mi mojego killa i tak mi jest przykro z tego powodu.